Kamperem na dziko w Bieszczady. Rezerwat Krywe, Dolina Tworylnego. Jedno z najpiękniejszych miejsc z dzikim parkingiem nad wodą w Bieszczadach. Całkowicie za darmo. Jak dojechać, gdzie zaparkować i co zobaczyć. Wszystkie informacje jak zawsze w maksymalnym krótkim czasie.
Droga się skończyła, ale Mieczysław sobie poradzi. Jedziemy do Tworylnego. Zobaczymy, jak uda nam się daleko tutaj dotrzeć tutaj tymi kanałami.
Jaj, bo to jest, zobacz, to nie jest gałąź, to jest kurde...
Drzewo leży.
Kawał drzewa leży. No co, czekaj, wyjdę obczaję.
Czekaj, czekaj, tu prawą stroną jak ją weźmiemy, to przejedziemy.
Witajcie. Kolejny piękny dzionek. Mamy godzinę 6. O piątej, już przed piątą się grubo zerwałem, żeby dronem wschód słońca nagrać te wszystkie piękne mgły, które się tutaj pojawiają o wschodzie słońca. Jesteśmy w rezerwacie Krywe, w Dolinie Tworylne. To miejsce jest przecudne. Jest to ostatnie miejsce od strony Rajskiego, gdzie można tutaj dojechać samochodem. Droga jest, jak widzieliście, nieciekawa, ale jak macie samochód dobrze przygotowany, dobre opony przede wszystkim, bo samochód jak jest ciężki, to dobre opony, to nie ma problemu, żeby się tutaj dostać. Turystów brak. Nikogo tutaj w zasadzie nie ma. Tam jest jeden pan, który fotografuje zwierzęta. Udało mu się tu wilki sfotografować, żbiki udało mu się tutaj sfotografować, rysie udało mu się tutaj sfotografować. No i oczywiście niedźwiedzie. Niedźwiedzie przychodzą właśnie tutaj do tego miejsca, gdzie stoimy, do tego zejścia, a stoimy od tego zejścia 20 metrów. Tak więc jesteśmy przy samej wodzie. Stan sanu jest bardzo mały, bardzo niski. Nie padało tutaj już długo, długo w Bieszczadach, prawie 3 tygodnie. Samochód stoi tam. Już idziemy, wam pokażę. Cisza, spokój. Jest tutaj taka wiatka, gdzie można sobie zrobić grilla, można sobie zrobić ognisko. Jest cudnie. Namiary oczywiście pokażę wam się na dole, koordynaty GPS, jak tutaj dojechać, bo myśmy też tego miejsca szukali. I po mapach Google żeśmy tutaj dotarli. Wszędzie oprócz jednego wjazdu z Rajskiego, bo próbowaliśmy tutaj wjechać z innej strony, wszędzie są zakazy w lasach i ostrzegamy was, żeby tych zakazów nie łamać, bo kary są wysokie. Zobaczcie, jak tutaj jest cudnie. Przepięknie.
Do rezerwatu Krywe samochodem dotrzemy wyłącznie od strony Rajskiego. Docierając do dużej asfaltowej krzyżówki w okolicach mostu, dalej już bez specjalnego zezwolenia nie pojedziemy, ponieważ zaczyna się granica rezerwatu. Jeśli się wybierzemy pieszo, to możemy również wybrać opcję wyjścia z Rajskiego tą samą drogą, którą możemy przybyć tutaj samochodem. Od roku 2006 tą drogą prowadzi również ścieżka przyrodniczo-dydaktyczna Rajskie Studenne. Szlak biegnie przez cały czas prawym brzegiem Sanu, po drodze napotkamy 12 tablic edukacyjnych omawiających lokalną florę i faunę. Ciekawa i krótka opcja nawet na spacer z dziećmi. Jeśli jednak chcesz dotrzeć tutaj na piechotę, to warto zastanowić się nad wariantem wyjścia z Terki przez Studenne lub z Jaworca przez Szczycisko. Obojętnie czy wyjdziecie z Terki czy z Jaworca, oba te szlaki spotkają się w tym samym miejscu przy moście na Sanie niedaleko Studennej. Rezerwat Krywe oficjalnie jest rezerwatem krajobrazowym, ale jego głównym celem jest ochrona ostoi węża Eskulapa. Jest to jedno z niewielu miejsc w kraju, które chroni naturalną populację tego gada. Rezerwat Krywe dzięki łagodnemu lokalnemu klimatowi w zimie jest również jedną z największych ostoi zwierząt kopytnych w tej części Karpat. Oprócz tego spotkamy tutaj wszystkie rodzaje węży zamieszkujących nasz kraj i kilka gatunków płazów, jak jaszczurka zwinka, jaszczurka żyworodna, traszka górska, traszka karpacka i salamandra plamista, która w tym rezerwacie występuje nader często. Oprócz tego wiele odmian żab i innych zwierząt. No i widzicie, w związku z warunkami atmosferycznymi szefowa odmówiła współpracy, tak więc idę sam obczaić wszystko dookoła, co tutaj jest. Ruiny strażnicy niemieckiej w Studennej, to jest kawałek stąd. No i będziemy obczajać dalej, co tutaj jest. Rezerwat Krywe mieści się na 511 hektarach. Został stworzony w 1991 roku i jest położony na terenach trzech nieistniejących wsi, czyli Krywe, Tworylne i Tworylczyk. Wsie te zostały wysiedlone podczas akcji Wisła i zostały dokumentnie spalone. Idziemy teraz na ruiny niemieckiej wieży obserwacyjnej. Zobaczymy, jak to wszystko jest zachowane i jak to wszystko wygląda. Cudna okolica turystów jak na lekarstwo. No niestety dzisiaj solo, ale mamy prawie 30 stopni.
Po kawałku docieramy do zakrętu, który nas w las wprowadza i tak jak widzicie, ruiny strażnicy niemieckiej w Studennem. Idziemy dalej. Szlak jest bardzo prosty, łatwy, jakby ktoś chciał jechać tutaj, to bez żadnego ale. Tu już jest ta strażnica i to, co z niej pozostało. Dotarliśmy do tej strażnicy. Tutaj widzicie ruiny tego. Historia tej strażnicy jest taka, że po upadku wojny obronnej w 1939 roku została utworzona na linii Sanu linia demarkacyjna pomiędzy Niemcami a Sowietami, wskutek czego tutaj powstała strażnica. Tu siedzieli celnicy i mały oddział, który pilnował tutaj tego odcinka Sanu. Niestety z tego już widzicie niewiele zostało, a w zasadzie zostały tylko fundamenty. Budowle te wszystkie takie graniczne tutaj na tych liniach demarkacyjnych były zbudowane w sposób taki na wzór folwarków, nieco ufortyfikowane i w miejscach takich nieco trudniej dostępnych, by utrudnić wszelkie akcje dywersyjne ze strony partyzantów. Do 1944 roku, w 1944 roku już obsadzali tą strażnicę Słowacy, w związku z tym, że Czesi nie z własnej woli, ale chcąc nie chcąc zostali wciągnięci do tej wojny w 1938 roku, czy w zasadzie zabrano ich terytoria i wcielono do Rzeszy. Taki spektakularny Anschluss zrobiono, jak wszyscy wiemy, najpierw o kraj sudecki, Anglicy i Francuzi sprzedali Czechów, a potem krótko po tym Hitler zajął całą resztę, wskutek czego też tutaj słowaccy żołnierze byli osadzani. Jednak w 1944 roku doszło do powstania na Słowacji i wszyscy ci strażnicy uciekli tutaj stąd i pojechali na Słowację, by dołączyć do powstania. No, zostało już tylko tyle z tego. Nie ma nic. Idziemy dalej zobaczyć, co dalej nam tutaj szlak pokaże. Bardzo łatwo tu dotrzeć. Jak ktoś ma ochotę na spacerek, to jak najbardziej. Jak widzicie, rezerwat Krywe. Piękne miejsce, warto tutaj przyjechać. Bardzo urokliwie położone w takiej dolinie. Dolina przepiękna, pośrodku płynie San. Szefowa mówi, że woda ciepła, bo już się tam kąpała dzisiaj, chociaż wody jest bardzo mało. I zaatakujemy dalej. Pokażę wam, co tam ciekawego mi się udało jeszcze znaleźć.
Do Doliny Tworylnego dotarliśmy w piątkowe popołudnie. W piątek oprócz pana, który fotografował zwierzęta, nikogo nie spotkaliśmy. Również nikt więcej nie przyjechał. W sobotę z rana zjawiło się kilka osób na kąpielisku, ale naprawdę kilka. I kilku turystów zamieszkałych w pobliskiej miejscowości Rajskie. Z Rajskiego do tej miejscówki macie około 5 km. Niestety droga na tym odcinku jest bardzo kiepska i przy niskim zawieszeniu lub przy zwykłych szosowych oponach bardzo uważajcie. Szerokość drogi w zasadzie na jeden samochód. Na odcinku około 5 km są 3 miejsca, gdzie możemy się minąć z pojazdem nadjeżdżającym z naprzeciwka. Stąd również możecie wyjść na kilkukilometrowy szlak do nieistniejącej już wsi Tworylne. Niestety nie udało mi się tam dotrzeć. Gdzieś musiałem pomylić drogę i nie zszedłem we właściwym miejscu.